Hej, hej, witajcie ponownie. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam rozwiązanie i omówię pierwsze zadanie maturalne z matury majowej 2023. Przeczytajmy wprowadzenie do zadania. Kolejnymi etapami oddychania tlenowego są glikoliza, reakcja pomostowa, cykl Krebsa oraz łańcuch oddechowy. Reakcję pomostową, oksydacyjną dekarboksylację pirogronianu do acetylo-CoA katalizuje kompleks dehydrogenazy pirogronianowej zawierający trzy enzymy E1, E2 i E3. Sumaryczna reakcja katalizowana przez ten kompleks w warunkach tlenowych jest następująca. Na schemacie przedstawiono współdziałanie trzech enzymów wchodzących w skład kompleksu dehydrogenazy pirogronianowej. Teraz czas na polecenie. Uzupełnij tabelę. Do każdego wymienionego typu reakcji zachodzącej podczas przekształcania pirogronianu do acetylo-CoA przyporządkuj odpowiednie oznaczenie enzymu E1, E2 albo E3, który tę reakcję przeprowadza. Po pierwsze, zwróćmy uwagę na to, że do tabeli trzeba wpisać oznaczenie, czyli nie zastanawiamy się nad nazwą, wpisujemy te oznaczenia, które zostały określone jako kolejne litery E. No i teraz tak, zacznijmy sobie od enzymu E1. Enzym E1 katalizuje reakcję, która polega na odłączeniu dwutlenku węgla. Reakcja odłączania dwutlenku węgla to jest dekarboksylacja, czyli enzym E1 będzie katalizował dekarboksylację. Teraz spójrzmy na enzym E3. On z kolei będzie katalizował oderwanie atomów wodoru od związku, tak żeby mogły zostać połączone z NAD+ i żeby mogło powstać NADH2. Takie odrywanie atomów wodoru od jakiejś cząsteczki to jest dehydrogenacja, a więc enzym E3 będzie katalizował reakcję dehydrogenacji. No i zostaje nam enzym E2, który w tym przypadku będzie katalizował reakcję transacetylacji, która tutaj w tabeli jest wymieniona jako pierwsza. Kolejne polecenie. W której części komórki eukariotycznej znajduje się aktywny kompleks dehydrogenazy pirogronianowej? Zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Co ważne, pytanie dotyczy komórki eukariotycznej, chodzi o aktywny kompleks. I tutaj odpowiedzią jest macierz mitochondrialna. Dlaczego? Dehydrogenaza pirogronianowa To jest etap reakcji pomostowej, czyli etap łączący glikolizę, która zachodzi jeszcze w cytozolu, z cyklem Krebsa, który właśnie zachodzi w tej macierzy mitochondrialnej. I sama reakcja pomostowa również zachodzi w macierzy mitochondrialnej. Dopiero ostatni etap oddychania komórkowego tlenowego, czyli łańcuch oddechowy, zachodzi w wewnętrznej błonie mitochondrium. Kolejne zadanie. Wykaż, że funkcjonowanie kompleksu dehydrogenazy pirogronianowej jest konieczne do połączenia szlaku glikolizy z cyklem Krebsa. Przykładowa odpowiedź. Funkcjonowanie kompleksu dehydrogenazy pirogronianowej pozwala na przekształcenie pirogronianu, będącego produktem glikolizy, w acetylo-CoA, czyli substrat cyklu Krebsa, co umożliwia połączenie tych dwóch etapów oddychania komórkowego tlenowego. Jak wspomniałam, funkcjonowanie dehydrogenazy pirogronianowej to tak naprawdę reakcja pomostowa, czyli drugi etap oddychania komórkowego tlenowego, którego rolą jest właśnie połączenie glikolizy, etapu pierwszego, i cyklu Krebsa, etapu drugiego. W glikolizie faktycznie powstaje pirogronian jako produkt, natomiast jednym z substratów cyklu Krebsa jest acetylo-CoA, a więc funkcją tego kompleksu, a tym samym całego etapu, jakim jest reakcja pomostowa, będzie przekształcenie produktu glikolizy pirogronianu do substratu cyklu Krebsa, czyli acetylo-CoA. Właśnie działa to jak taki łącznik pomiędzy tymi etapami. Wykaż, że zmniejszenie aktywności kompleksu dehydrogenazy pirogronianowej prowadzi do wzrostu stężenia mleczanu w komórce mięśnia szkieletowego. Mamy wykaż, czyli znowu najdłuższy typ odpowiedzi, musimy uwzględnić w niej przyczynę, mechanizm i skutek. Tutaj naszą przyczyną ma być zmniejszenie aktywności kompleksu dehydrogenazy pirogronianowej, natomiast skutkiem ma być wzrost stężenia mleczanu, konkretnie w komórce mięśnia szkieletowego. Także brakuje nam mechanizmu tego procesu. Możemy to opisać w ten sposób, że zmniejszenie aktywności kompleksu dehydrogenazy pirogronianowej prowadzi do zmniejszenia intensywności przemiany pirogronianu do acetylo-CoA. Pamiętamy z poprzedniego podpunktu, że funkcją tego kompleksu była właśnie przemiana pirogronianu do acetylu-CoA. Jeżeli kompleks zaczyna działać z mniejszą intensywnością, no to też z mniejszą intensywnością pirogronian jest przekształcany do acetylo-CoA. Skutkiem jest nadmierne gromadzenie się pirogronianu, no bo nie może być przekształcony do acetylo-CoA. I w rezultacie ten pirogronian zostaje przekształcony w mleczan, co powoduje właśnie naszą konsekwencję, czyli wzrost stężenia mleczanu w komórce mięśnia szkieletowego. Tutaj trzeba pamiętać o tym, Że na drodze fermentacji mlekowej, która jest jednym ze sposobów oddychania bez udziału tlenu, pirogronian, aby odtworzyć pulę NAD+, będzie przekształcać się w mleczan. I z tego względu, jeżeli pirogronian nie będzie mógł przekształcić się do acetylo-CoA, co dalej prowadziłoby do uwolnienia energii, to w tym przypadku będzie redukowany do mleczanu. Z tego względu dojdzie do odbudowy puli NAD+ i cały czas będzie mogła zachodzić glikoliza. Popatrzmy, że glikoliza to jest ten etap, który będzie warunkował uwolnienie dwóch cząsteczek ATP, obojętnie czy będzie to oddychanie bez udziału tlenu, czy oddychanie tlenowe. W tym przypadku jest to korzystne, nie może zajść w pełni oddychanie komórkowe tlenowe, więc ta komórka mięśnia szkieletowego przerzuca się na oddychanie bez udziału tlenu, którego etapem też jest glikoliza. Ale żeby glikoliza mogła zajść, a tym samym, żeby móc uwolnić energię, musi być odbudowana pula NAD+. Co odbudowuje tę pulę? Przekształcenie pirogronianu. Jeżeli nie w acetylo-CoA, to w takim razie w mleczan. Dzięki, że obejrzeliście film do końca. Mam nadzieję, że rozwiał wszelkie wątpliwości i wzbogacił Waszą wiedzę, a rozwiązywanie zadań maturalnych będzie coraz łatwiejsze. Do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Zorganizowana Matura. Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz i koniecznie zasubskrybuj kanał, aby żadna kolejna lekcja Ci nie uciekła. Zajrzyj też na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz liczne mnemotechniki i wiele wiedzy biologicznej do matury. Cześć!